Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy radiosłuchacze, witam w piątym dniu naszych radiowych rekolekcji. Piątym, a zarazem ostatnim. Dziś chcemy skupić się na miłości. Miłości, która wzywa nas do tego, abyśmy żyli pełnią życia. Jest taki piękny tekst Gibrana, libańskiego poety, który nosi tytuł Nie kochaj półmiłością. Gdy po raz pierwszy go usłyszałem, zrobił na mnie wielkie wrażenie. Gdy do niego wracałem wielokrotnie, za każdym razem otwierał przede mną nowe perspektywy. Posłuchajmy. Nie kochaj półmiłością, nie gość pół przyjaciół, nie oddawaj się dziełom na wpół uzdolnionych. Nie żyj pół życiem i nie umieraj pół śmiercią. Chcesz milczeć, milcz. Chcesz mówić, mów, aż skończysz. Nie uciszaj się po to, żeby coś powiedzieć i nie mów po to, by milczeć. Jeśli się zgadzasz, wyraź to dosadnie. Nie ukrywaj tego. Jeśli odmawiasz, odmów jasno. Dwuznaczna odmowa. Jeśli odmawiasz, odmów jasno. Dwuznaczna odmowa to nic więcej niż słaba zgoda. Nie zgadzaj się na półśrodki, nie wierz półprawdom, nie snuj pół nadziei i nie śnij półsnów. Pół napoju nie zgasi twojego pragnienia. Pół posiłku nie zaspokoi głodu. Jeśli przejdziesz pół drogi, donikąd nie dotrzesz. Pół pomysłu niczym nie zaowocuje. Twoja druga połówka to nie ten, kogo kochasz. To ty, kiedy indziej, choć w tym samym miejscu. To ty, kiedy cię nie ma. Pół życie to życie, którego nie przeżyłeś, słowa, którego nie wypowiedziałeś, uśmiech, który odłożyłeś na potem, miłość, której nie miałeś, przyjaźń, której nie znałeś. To dążyć, lecz się nie zjawić, pracować i nie pracować, uczestniczyć, będąc nieobecnym. To przez to dla najbliższych stajesz się kimś obcym, a oni obcymi dla ciebie. Połowa to tylko chwila, gdy zrobić czegoś nie możesz. Ale ty możesz to zrobić. Nie jesteś półistotą, jesteś całością. Istniejesz, by żyć całym życiem, a nie połową życia.
Adwent to czas, który woła. Woła: obudź się, żyj naprawdę. Nie pół życiem, pół słowami, pół modlitwami, pół refleksjami, pół relacjami, pół obecnością. Żyj naprawdę. Żyj autentyczną miłością, którą Pan Bóg składa w twoim sercu. Ucz się przekraczania swojej codzienności, przekraczania samego siebie, tak aby poznać prawdę, aby pragnąć dobra i uwolnić się od przywiązań, by móc autentycznie kochać. To jest droga do pełni człowieczeństwa. Droga przez prawdę, dobro i uwolnienie się od przywiązań. Tak sobie myślę, że miłość jest językiem, który zrozumie każdy człowiek. Bo każdy tej miłości pragnie. Każdy chce kochać i, i być kochanym. Jezus w Ewangelii mówi wprost: ja przyszedłem, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Święty Jan powie, Bóg jest miłością. Jezus nie przyszedł dać nam połowę życia, ale całe życie. Przyszedł dać pełnię. I bardzo potrzebujemy, aby w tę pełnię wchodzić w naszej codzienności. Abyśmy wchodzili w autentyczną miłość, potrzeba, abyśmy autentycznie poznali Boga. Abyśmy otworzyli się na ten dar Jego obecności. Czynimy to na modlitwie. Piękne zdanie o modlitwie współczesnego człowieka wypowiedział nieżyjący już dominikanin, ojciec Joachim Badeni. On powiedział kiedyś coś takiego, że modlitwa naszego stulecia będzie otwarta lub ograniczy się do wegetacji w doniczkach dewocji. I możemy się zapytać, jaka to jest modlitwa otwarta? To modlitwa, która przenika wszystko i wszystkich. Modlitwa, która nie chce nikogo i niczego zawładnąć i nic załatwić. Modlitwa otwarta to taka, kiedy idę do Boga po to, aby wylać przed Nim swoje serce, aby powiedzieć Mu o tym, co jest we mnie i umieć Go posłuchać. W taką modlitwę będziemy mogli się zatopić wtedy, kiedy odkryjemy, że modlitwa nie jest zarezerwowana dla świętych. Modlitwa jest dla każdego człowieka, dla każdego z nas. Bo tej modlitwy nauczył nas Jezus i uczy nas Kościół, bo ta modlitwa to więź ojcostwa i synostwa. To modlitwa kształtuje w nas świadomość dziecięctwa Bożego.
Ale ona też polega na tym, że uświadamiam sobie, że nie tylko ja się modlę, ale modli się we mnie Duch Święty, który pozwala mi wołać Abba Ojcze. To też odkrycie tego, że tej więzi pragnie sam Bóg w Jezusie Chrystusie przez Ducha Świętego. I jest to tajemnica, która przekracza nasze chcenie i rozumienie, że ja na tę modlitwę idę, ja zginam swoje kolana przed Bogiem, ale to, co się we mnie dzieje, to już nie jest tylko moje dzieło, ale też dzieło Pana Boga. Żeby w tej modlitwie, która prowadzi nas do autentycznej miłości, się zanurzyć, potrzebujemy jeszcze zobaczenia dwóch rzeczy. Po pierwsze, że nie można zamknąć modlitwy w wiedzy. To, że coś wiem o Panu Bogu, nie znaczy, że Go znam. I modlitwa nie równa się wiedza. Po drugie, potrzebujemy zgody na to, że modlitwa przechodzi proces dojrzewania, że ma różne formy i ona się zmienia. Zawsze potrzeba, byśmy czymś ją karmili, żebyśmy karmili ją ziarnem słowa, bo bez ziarna nie wyda owocu. Ale potrzebujemy zobaczyć, że na różnych drogach naszego życia, w różnych momentach ta modlitwa może się zmieniać. I coś, co karmiło mnie jakiś czas temu, dziś może już takich owoców duchowych nie dawać. I to znak, że trzeba iść dalej i szukać głębiej. By żyć, trzeba czerpać z Chrystusa. A miłosierdzie, które On nam daje, to owoc nie wysiłku, ale działania Boga. Dlaczego mówiąc dzisiaj o miłości, o życiu w pełni, mówię tyle o modlitwie? Bo jest takie piękne polskie przysłowie, które mówi: z kim przystajesz, takim się stajesz. Jeśli na modlitwie będziesz w obecności Boga, jeśli Jego obecność będzie cię napełniała i przepełniała, to przyjmiesz Jego miłość. To tą miłością będziesz żył. To Boże Narodzenie będzie się działo nie tylko raz w roku, dwudziestego piątego grudnia, ale będzie działo się naprawdę często. Matka Teresa z Kalkuty ma taki wiersz, w którym właśnie mówi, że zawsze, kiedy człowiek wyciąga rękę do człowieka, jest Boże Narodzenie. Zawsze wtedy, kiedy brat uśmiecha się do brata, jest Boże Narodzenie. I takich Bożych Narodzeń właśnie dzięki tej bliskości z Panem Bogiem będzie wiele.
Adwent to czas, który prowadzi nas od lęku do wolności, od chaosu do nadziei i od izolacji do autentycznej miłości. I na koniec może warto postawić sobie jedno ważne, moim zdaniem fundamentalne pytanie. Czy ja, czy chcę żyć naprawdę? Czy chcę żyć naprawdę z Panem Bogiem, z samym sobą i z drugim człowiekiem? Módlmy się. Panie, daj mi serce. Serce, które kocha całe, nie połowicznie. Spraw, abym żył pełnią, którą przynosi Twoje przyjście. Amen.
Adwentowe rekolekcje radiowe.